Leśne Arboretum Warmii i Mazur imienia Polskiego Towarzystwa Leśnego w Kudypach w tym roku obchodzi jubileusz trzydziestolecia. To właśnie tu, trzydzieści lat temu, pojawiło się pierwsze sześćdziesiąt pięć sadzonek wyjątkowych gatunków roślin. W następnych latach przybywały rozmaite nowe okazy florystyczne. Dziś dział flory polskiej obejmuje około trzysta rodzimych gatunków drzew i krzewów. Dział arboretum to blisko siedemset odmian dendrologicznych. To także las naturalny, czyli fragment boru pierwotnego z występującymi w nim drzewami o statusie pomników przyrody.
Jedyny w północno-wschodniej Polsce, jedyny na Warmii i Mazurach, leśny ogród botaniczny, arboretum przy Nadleśnictwie Kudypy. To miejsce wyjątkowe, miejsce blisko Olsztyna, miasta wojewódzkiego, serca Warmii i Mazur. Miejsce, które już w osiemdziesiątym trzecim, kiedy powstały na tym lesie ogromne wichury, dużo drzew powalonych, powstały luki, wolne miejsca. Drzewostan piękny do tamtego czasu niestety przestał spełniać swoje funkcje, do których był przeznaczony. Leśnicy z Polskiego Towarzystwa Leśnego, oddział olsztyński, postanowili, że ta lokalizacja blisko Olsztyna, ten piękny drzewostan, te piękne drzewa, które jeszcze pozostały, powinny służyć ludziom.
I służą od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Warto podkreślić również, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Kudypskie Arboretum zostało przyjęte do Rady Ogrodów Botanicznych.
To miejsce jest przeznaczone dla absolutnie wszystkich. Chcielibyśmy, by w tym miejscu nie tylko prowadzić badania naukowe, nie tylko prowadzić edukację, czyli pokazywać dzieciom, młodzieży, osobom dorosłym, osobom starszym, osobom mniej sprawnym fizycznie, pokazywać wiedzę, wiadomości na temat lasów, ale przede wszystkim mieć miejsce, w którym można wypocząć, zrelaksować się, wyłączyć może od codziennych problemów, przyjechać może po porannej kawie w sobotę, w niedzielę. Zapraszamy bardzo serdecznie bez względu na pogodę.
Wszystkie cztery pory roku są piękne w kudypskim arboretum, choć najpiękniej jest tu oczywiście wiosną.
W naszym ogrodzie kwitną właśnie rododendrony, różaneczniki i azalie. Wiosna to najpiękniejszy czas, rozkwita tutaj mnóstwo drzew i krzewów, a nasza kolekcja jest bardzo liczna. Arboretum możemy podzielić na dwie części. Pierwsza część to miejsce, w której posadziliśmy nasze rodzime gatunki drzew. Są to przede wszystkim drzewa i krzewy leśne. Druga część to arboretum kolekcyjne. W tej części znajdziemy mnóstwo obcych gatunków, ale takich, które spotykamy w naszych ogrodach. Są to między innymi rododendrony, kolorowe głogi, przebarwiające się pięknie klony, irgi, wiele drzew iglastych, sosny, tuje, cypryśniki. Wszystko to można zobaczyć w naszym arboretum.
Tworzymy tu w tym leśnym arboretum miejsca, które wyciszą, które spowodują zamyślenie, spowodują odpoczynek, oddychanie bardzo czystym powietrzem przy tak niewielkiej odległości od miasta Olsztyn.
Takim miejscem jest na przykład nowo utworzony zakątek relaksu.
Zakątek relaksu, w którym się właśnie znajdujemy, to jedna z nowości w naszym ogrodzie. Można tutaj przyjechać, pobujać się w hamaku, odpocząć na drewnianym leżaku, w ciszy i spokoju posłuchać śpiewu ptaków.
W arboretum cały czas trwają modernizacje, powstają nowe obiekty i udogodnienia, a wszystko po to, aby uczynić ten ogród jeszcze atrakcyjniejszym.
W tej chwili dysponujemy pięknym ośrodkiem edukacyjnym z pełnym wyposażeniem toalet dostosowanym do osób niepełnosprawnych, wygodnym parkingiem, który jest tuż obok. Dysponujemy ścieżką zdrowia obok parkingu. To otwieramy wciąż nowe zakątki, które wzbogacamy nie tylko w sposób botaniczny, wprowadzanie nowych, ciekawych gatunków. W ubiegłym roku otwieraliśmy zakątek historyczny, gdzie poświęcamy uwagę i jeńcom powojennym, którzy tu byli przetrzymywani w Nadleśnictwie Kudypy, i wszystkim osobom, które w historyczny sposób związane były z tym miejscem, o których warto mówić, warto pamiętać.
Najnowszą i niezwykle ciekawą atrakcją kudypskiego arboretum jest kącik pszczelarza, którego uroczyste otwarcie odbyło się w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Jeszcze takiej wstęgi to żeśmy nie przecinali zielonej.
Każdy zabierze swój kawałek.
No właśnie, jak to zrobić, żeby tak, ja tutaj jeszcze odetnę sobie swój.
Słuchajcie, żeby ładnie to przeciąć.
Uroczystego przecięcia wstęgi dokonali między innymi dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie Mariusz Orzechowski, wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego Sylwia Jaskólska oraz wójt gminy Gietrzwałd Jan Kasprowicz.
Piękna inicjatywa, pięknie się wpasowuje w pewien projekt, który już kontynuujemy od kilku lat, Zdrowa żywność z polskich lasów, w tym przypadku pszczoły wracają do lasu. Więc jak najbardziej chcemy spopularyzować i pszczelarstwo, i pokazać, że lasy są najbardziej nieschemizowanym środowiskiem spośród środowisk i biotopów polskiej przyrody.
Z inicjatywy Związku Pszczelarzy Warmińsko-Mazurskich w naszym arboretum powstał nowy zakątek poświęcony pszczołom i pszczelarzom. Wszystkie eksponaty, które mamy, które prezentujemy, są sprezentowane. To tym bardziej nam jest miło, że o nas ludzie pamiętają, nie tylko pszczelarze, ale i leśnicy, którzy w ramach projektu Pszczoły wracają do lasu dbają bardzo o pszczoły, bo gdzie miałby ten zakątek powstać, jak nie właśnie tu, gdzie wszystko kwitnie, pachnie, tu nie używamy żadnych środków chemicznych i mamy wielką nadzieję, że ten Dzień Pszczół i wszystko, co dobre dla pszczół, będziemy obchodzić co roku. Szanowni Państwo, sadźmy kwiaty!
Ja bardzo się cieszę, że na terenie powiatu olsztyńskiego w Nadleśnictwie Kudypy w Arboretum powstało takie miejsce, gdzie będzie edukowało szczególnie młodzież odnośnie naj-, najważniejszego owada w, naszych, w naszej historii, czyli pszczoły. Jest to bardzo istotne, żebyśmy chronili, e, przyrodę, żebyśmy chronili, e, te owady, dlatego że dzięki nim, e, możemy mieć żywność i możemy zdrowo się odżywiać.
Otwarcie kącika pszczelarza uświetnił występ przedszkolaków, którzy zaprezentowali piękne układy choreograficzne i piosenki związane z tematyką pszczelarstwa.
A gdy zbiera słodki miód, słodki miód, słodki miód, to już jej nie grozi głód, nie grozi głód.
Myślę, że miejsce przecudne, Kudypy, las, natura. To sprawi, że to właśnie tutaj będą, będziemy również edukować dzieci, młodzież.
Ta ścieżka daje naprawdę elementarną wiedzę o pszczołach i ich życiu i nie tylko, ale o pszczole miodnej, która jest chowana przez pszczelarzy, ale i o innych owadach, które też latają w koło i yy, czynią dobro, czyli zapylają rośliny.
Kogo dotknie mała pszczoła, musi tańczyć z nim dookoła. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Kogo dotknie mała pszczoła, musi tańczyć z nim dookoła. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy.
Kudypskie arboretum ciągle się zmienia i ciągle pięknieje. Każdy z pewnością znajdzie tu coś dla siebie, choć nie każdy z mieszkańców Olsztyna i okolic wie o istnieniu tak pięknego leśnego ogrodu botanicznego. Potwierdzają to także olsztyńskie gwiazdy.
Oj ludzie, oj, oj ludzie, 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 oj. Arboretum. Mówi wam to coś? Bo mnie nie mówiło do dzisiaj. Przyjechałem, zwariowałem, oszalałem. Jesteśmy pod Olsztynem w Kudypach. Przepiękne miejsce, zieleń, ławeczka dla zakochanych, zatoczka dla zakochanych, co chcecie. Przyjeżdżajcie. Jeżeli ktoś, ktoś chce zrzucić złe myśli, to jest to najlepsze miejsce na ziemi. Siemaneczko, Ostre Jawor.
Cudownie by było, gdyby każde miasto miało takie miejsce, jakie my tutaj olsztyniacy mamy, naprawdę bliziutko, bo jedzie się kilka minut tylko od Olsztyna, gdzie jest tyle przyrody, tyle piękna natury, wśród którego możemy przebywać, wypoczywać, relaksować się i szukać y, siebie samego, harmonizować się z samym sobą.
Ludzie moi kochani, dawno tu nie byłem, no i jestem. I co się okazuje? Piękne arboretum w Kudypach. Od Olsztyna, no nie wiem, piechotą to myślę, że piętnaście minut i jesteście na miejscu. To jest coś niesamowitego, coś wspaniałego. Ja chyba tutaj po prostu zostanę. Kącik pszczelarski też niedawno został otwarty. Pszczoła mnie wprawdzie ugryzła, ale to już było w przedszkolu i tak mi zostało, więc idealnie się wmontowuje tutaj w ten klimat. Naprawdę jest, mówiąc poważnie, pięknie, cudownie. Piękny zapach powietrza, piękny zapach zieleni. Przybywajcie koniecznie, a zawsze gdzieś tam wyskoczę za drzewa. Nie, nie. Normalnie w ubraniu wszystko jest ok i będziemy sobie chodzić i będzie pięknie. Zapraszam Was gorąco. Mam nadzieję, że będziecie przyjeżdżali tutaj do Arboretum w Kudypach.
Bardzo pozytywne miejsce, jonizuje pozytywnie. Ja tutaj często przebywam, ponieważ mieszkam w Upsztychu i do tego miejsca nie mam daleko. Często tutaj przejeżdżam rowerem. Natura, ten kolor zielony, różne jego odcienie pozwala mi naładować akumulatory, zresetować siebie i być gotowym później do trudnych wyzwań, które stawia przed nami życie.
Na szczęście, na szczęście na tym świecie są miejsca, które są absolutnym pięknem, pięknem doskonałym. Nic nie trzeba dodawać, nic nie trzeba odejmować, po prostu trzeba przyjść, stanąć, rozdziawić gębę i patrzeć, i się zachwycać. W kontekście takiej myśli, że piękno nas ocali, że piękno zbawi nasz świat, Przybywajcie do Arboretum i zachwycajcie się, bo tu jest po prostu cudownie.
Jeden z piękniejszych ogrodów botanicznych. Setki cudownych, wspaniałych drzew i w ogóle roślinności, alejki, ścieżki, woda. Jeżeli macie ochotę, zapraszam Was serdecznie. Ja jestem zaskoczona, bo jestem tu po raz pierwszy, ale jestem pewna, że nie po raz ostatni. Przyjeżdżajcie, a jak odwiedzicie Arboretum, to może później do mnie na kawę blisko. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Cudowne, wyjątkowe miejsce.
Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście.